Cześć, dzień dobry. Jest 29 marca 2024 roku. Mamy Wielki Piątek. I tak się złożyło, że czytamy 15 rozdział, w którym będziemy mieli Jezus przed Piłatem, cierniem ukoronowanie, droga krzyżowa, ukrzyżowanie, Jezus na krzyżu wyśmiany i znieważony, śmierć Jezusa, pobożne kobiety na Kalwarii, pogrzeb. A zatem tak nam się ułożyło, to jest niesamowite, to czytanie Biblii naszej w całości, że czytamy od 1 stycznia po kolei księgi. Najpierw Łukasza, to już tak mówię, wydawało mi się, że tylko tym zacząć w okresie Bożego Narodzenia, kiedy u Łukasza właśnie jest o tym Bożym Narodzeniu dużo. Potem Stary Testament to była księga pierwsza, czyli Rodzaju. No i potem miałem czytać Dzieje Apostolskie, zgodnie z tym, co sobie zaplanowałem, ale jednak stwierdziłem, że Dzieje Apostolskie lepiej przeczytać będzie wtedy, kiedy będziemy mieli bliżej Ducha Świętego tam w ten okres wchodzić, Pięćdziesiątnicy. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 15. Zaraz wczesnym rankiem arcykapłani wraz ze starszymi i uczonymi w piśmie i cały Sanhedryn powzięli uchwałę. Kazali Jezusa związanego odprowadzić i wydać go Piłatowi. Piłat zapytał go: czy ty jesteś królem żydowskim? Odpowiedział mu: tak, ja nim jestem. Arcykapłani zaś oskarżali go o wiele rzeczy. Piłat ponownie go zapytał: nic nie odpowiadasz? Zważ, o jakie rzeczy cię oskarżają. Jezus nic już nie odpowiedział, tak że Piłat się zdziwił. Na każde zaś święto miał zwyczaj uwalniać im jednego więźnia, którego żądali. A był tam jeden zwany Barabaszem, uwięziony z buntownikami, którzy popełnili zabójstwo w czasie rozruchów. Tłum przyszedł i zaczął domagać się tego, co zawsze dla nich czynił. Piłat im odpowiedział: jeśli chcecie, uwolnię wam króla żydowskiego.
Wiedział bowiem, że arcykapłani wydali go przez zawiść. Lecz arcykapłani podburzyli tłum, żeby uwolnił im raczej Barabasza. Piłat ponownie ich zapytał: cóż więc mam uczynić z tym, którego nazywacie królem żydowskim? Odpowiedzieli mu krzykiem: ukrzyżuj go. Piłat odparł: a cóż złego uczynił? Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli: ukrzyżuj go. Wtedy Piłat, chcąc zadowolić tłum, uwolnił im Barabasza. Jezusa zaś kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Żołnierze zaprowadzili go do wnętrza pałacu, czyli pretorium, i zwołali całą kohortę. Ubrali go w purpurę i uplótłszy wieniec z ciernia, włożyli mu na głowę. I zaczęli go pozdrawiać: witaj, królu żydowski. Przy tym bili go trzciną po głowie, pluli na niego i przyklękając oddawali mu hołd. A gdy go wyszydzili, zdjęli z niego purpurę i włożyli na niego własne jego szaty. Następnie wyprowadzili go, aby go ukrzyżować, i niejakiego Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa, który idąc z pola tamtędy przechodził, przymusili, żeby niósł jego krzyż. Przyprowadzili go na miejsce Golgota, to znaczy miejsce czaszki. Tam dawali mu wino zaprawione mirrą, lecz on nie przyjął. Ukrzyżowali go i rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając o nie losy, co który miał zabrać. A była godzina trzecia, gdy go ukrzyżowali. Był też napis z podaniem jego winy, tak ułożony: Król żydowski. Razem z nim ukrzyżowali dwóch złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Tak wypełniło się słowo Pisma: w poczet złoczyńców został zaliczony. Ci zaś, którzy przechodzili obok, przeklinali go, potrząsali głowami, mówiąc: ejże, ty, który burzysz przybytek i w 3 dni go odbudowujesz, zejdź z krzyża i wybaw samego siebie. Podobnie arcykapłani, drwiąc między sobą wraz z uczonymi w piśmie, mówili: innych wybawiał, siebie nie może wybawić? Mesjasz, król Izraela, niechże teraz zejdzie z krzyża, żebyśmy zobaczyli i uwierzyli. Lżyli go także ci, którzy z nim byli ukrzyżowani. A gdy nadeszła godzina szósta, mrok ogarnął całą ziemię.
Aż do godziny 9. O godzinie 9 Jezus zawołał donośnym głosem: Eloi, Eloi, lema sabachtani, to znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? A niektórzy ze stojących obok, słysząc to, mówili: Patrz, woła Eliasza. Ktoś podbiegł i nasyciwszy gąbkę octem, umieścił na trzcinie i dawał mu pić, mówiąc: Poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go zdjąć z krzyża. Lecz Jezus zawołał donośnym głosem i wyzionął ducha. A zasłona przybytku rozdarła się na dwoje, z góry na dół. Setnik zaś, który stał naprzeciw niego, widząc, że w ten sposób wyzionął ducha, rzekł: Istotnie, ten człowiek był Synem Bożym. Były tam również niewiasty, które przypatrywały się z daleka, między nimi Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Mniejszego i Józefa oraz Salome. One to, kiedy przebywał w Galilei, towarzyszyły mu i usługiwały. I było wiele innych, które razem z nim przyszły do Jerozolimy. Już pod wieczór, ponieważ było przygotowanie, czyli dzień przed szabatem, przyszedł Józef z Arymatei, szanowany członek rady, który również wyczekiwał Królestwa Bożego. Śmiało udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Piłat zdziwił się, że już skonał. Kazał przywołać setnika i zapytał go, jak dawno umarł. Upewniony przez setnika, wydał ciało Józefowi. Ten zakupił płótna, zdjął Jezusa z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie, który wykuty był w skale. Przed wejście do grobu zatoczył kamień. A Maria Magdalena i Maria, matka Józefa, przyglądały się, gdzie go złożono. Także mamy taki rozdział, o którym właściwie no nie ma co go komentować po prostu. Nie będę go komentował.
Trzeba go posłuchać, pochodzić z nim trochę. Pójść pod krzyż, poadorować. Dzisiaj właśnie tak bardziej wieczorem. Zrobić sobie adorację chyba. Po prostu trzeba. Bo cóż tu komentować. Dobra, kończę. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem. Cześć.